Chciałybyśmy osobę księdza arcybiskupa, księży biskupów, kapłanów, całą naszą archidiecezję krakowską oddać, zatopić w sercu Najświętszej Rodziny. A jeśli życzyć, to chcę wyrazić te życzenia słowami, którymi od tysięcy lat modlili się pobożni Izraelici, a dzisiaj modli się Kościół, czytając Psalm 20. Niech Pan Cię wysłucha w dniu utrapienia. Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba. Niech ześle Tobie pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera z Syjonu.
Chcemy serdecznie księdzu arcybiskupowi, księdzu kardynałowi, księżom biskupom i sobie nawzajem życzyć tego poczucia pełnej wolności w tym, co się głosi i w tym, jak się żyje według Bożych przykazań. Ale zarazem też poczucia, że się zrobiło wszystko, co było w mocy, co się dało, a nawet i czasem ponad siły dla Chrystusa i dla Kościoła.
Ta świadomość powołania, konsekracji, szczególnego miejsca w Kościele, niech będzie dla sióstr w tym świętym czasie źródłem wielkiej osobistej wdzięczności, radości, pokoju. Niech będzie źródłem tych darów ducha, którymi siostry będą się dzieliły z innymi. Niech w życiu posłudze kapłanów powtórzy się treść śpiewu aniołów betlejemskich. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których On sobie upodoba.